A więc była przerwa na dekorację, a teraz ostatni finał wśród młodzików. Kamil Zakrzewski, Tiger Tarnów w narożniku czerwonym. Jego przeciwnikiem będzie Jakub Walkowiak, Gwarek Łęczna. No to już jest słuszna waga jak na młodzików, to trzeba sobie powiedzieć. Zdecydowanie. Na razie Tiger Tarnów do przodu, jeśli chodzi o wyniki, bo Maciej Basta w pierwszym pojedynku pokonał Michała Karasińskiego, no a Gwarek Łęczna również dwie walki wygrane za sprawą braci Okońskich, więc spotykają się tutaj kluby na razie niepokonane. No proszę zobaczyć, co zaczyna wyprawiać w ringu Kamil Zakrzewski. Jest pierwsze liczenie, ależ wyszedł nabuzowany, naładowany na tę walkę. No co prawda nie naruszył, wydaje mi się, jakoś szczególnie Jakuba Walkowiaka, no ale zrobił taki sprint, że za moment może być drugie liczenie i będzie po zabawie. Idzie, idzie, idzie jak po swoje. Kamil Zakrzewski za bardzo defensywnie niestety boksuje Jakub Walkowiak i brawa, ale nie była przerwa za uderzenia nasadami. Wydaje mi się tak. Była przerwa za nasady, a więc boksujemy dalej, ale musi coś zrobić Jakub Walkowiak. Postarać się może ciosami prostymi w jakiś sposób zastopować Zakrzewskiego. Ja jestem ciekaw, czy to nie będzie łabędzi śpiew Kamila, bo początek imponujący, ale zbyt energetyczny. Oj, widać, że już stracił Zakrzewski dynamikę. No, założył sobie jasny tak naprawdę plan. Szybko wygrać ten pojedynek, szybko doprowadzić dwukrotnie do liczenia Walkowiaka i wracać spokojnie do domu. Pierwsza runda no wyraźnie wygrana przez Kamila Zakrzewskiego, ale jeszcze zostały dwa starcia. Założenie bardzo łatwe i bardzo proste po stronie Kamila Zakrzewskiego, przynajmniej w tej pierwszej odsłonie.
Nie wydaje mi się, żeby Zakrzewski którymś z tych uderzeń jakąś krzywdę wyrządził Walkowiakowi. Ale liczy się oczywiście całokształt, który jest na razie po stronie zawodnika Tigera Tarnów. Zakrzewski też nazwisko znane w boksie polskim olimpijskim. Mowa tutaj między innymi o Irku Zakrzewskim, zawodniku WSB Hussars Poland. Oj, teraz zaczyna odrabiać straty Walkowiak. Świetny, prawy, prosty. Ach, kapitalnie po raz drugi trafia Walkowiak prawym prostym. Nie ma na razie żadnej recepty na wyeliminowanie tych uderzeń Kamil Zakrzewski. Chyba kolokwialnie mówiąc wkurzył się Walkowiak za obraz tej pierwszej rundy i teraz zamierza szpileczkę wbić w Zakrzewskiego i wyrównać porachunki. Lewą ręką stara się kontrolować Zakrzewski. Szukać, szukać powinien nawet na siłę prawego prostego Walkowiak. Przecież 2-3 razy tak ładnie ten cios wszedł w zawodnika z Tarnowa. I pojedynczy lewy. Druga runda wygrana wydaje się przez Jakuba Walkowiaka za sprawą chociażby tych kilku mocnych uderzeń. No chyba musiał zdziwić się Zakrzewski, że w ogóle doczekał gongu kończącego pierwszą rundę, bo wydawać mu się mogło, że bardzo szybko sobie dopisze Walkowiaka do listy pięściarzy, z którymi uporał się, ale przetrwał pierwszą rundę Walkowiak, choć było blisko drugiego liczenia ze względu na pasywną postawę, nie ze względu na zbieranie mocnych ciosów.
Druga runda to już kilka dobrych, zdecydowanych ataków Walkowiaka. I zaczynamy trzecia, ostatnia runda. Finał kategorii 72 kg. Znowu Zakrzewski rusza do przodu, ale teraz już nie pozwala mu Walkowiak na pełną swobodę. Ależ złość po stronie Zakrzewskiego. To jest ten sam Kamil, który w pierwszej rundzie wleciał niemalże do ringu. Chyba zaczyna krwawić nos Jakuba Walkowiaka, choć nie jest to na razie morze krwi. Za to morze agresji po stronie Zakrzewskiego jak najbardziej. Ach, świetny, czyściutki lewy prosty wprost na nos Walkowiaka. Ale kosztowało to sporo sił Zakrzewskiego. Będzie teraz przerwa na uporanie się z tym nosem, ale nie powinno być problemu. Nie jest to kontuzja głęboka ani szczególnie dokuczliwa. Choć na pewno gdzieś pokazuje Walkowiakowi trudy walki z Zakrzewskim. Troszkę jestem jednak zaskoczony, że wyłączył Walkowiak prawą rękę, która tak efektywnie funkcjonowała w rundzie numer 2. Kończymy tę rywalizację, chyba najbardziej energetyczną jak na razie ze wszystkich pojedynków w Busku Zdroju. I za kilka chwil usłyszymy werdykt w tym pojedynku Zakrzewski kontra Walkowiak.
Mamy decyzję niejednogłośną. 2-1 zwycięża Kamil Zakrzewski, Tiger Tarnów. Kolejny werdykt niejednomyślny i kolejne drugie zwycięstwo ekipy z Tarnowa. Z kolei pierwszą porażkę dzisiaj notuje drużyna Łęcznej. I tym sposobem, tym mocnym akcentem kończymy starcia wśród młodzików i czekamy na kolejne pojedynki. Jeszcze w międzyczasie dekoracja.